Już mogę? O, jeszcze mi skrzypi krzesło. Cześć, witamy na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję makijaż inspirowany gwiazdami Hollywood z wyraźnym akcentem na oczy i usta. Nasz makijaż zaczniemy od wyrysowania brwi. To będzie stanowić oprawę dla makijażu oczu. Brwi najpierw wyczesuję grzebyczkiem, żeby zobaczyć, jaki mają naturalny kształt. I teraz delikatnie kredką wypełniam i dorysowuję brakujące włoski. Do brwi używam kredki z firmy Max Factor Brow Shaper w kolorze Deep Brown. Na powieki nałożymy bazę pod cienie z firmy Bell. Bazę rozprowadzę palcami i doklepiemy gąbeczką, żeby nie powchodziła nam w żadne załamania. Teraz na powiekę nałożę najjaśniejszy cień z paletki w celu przypudrowania powieki i bazy. Teraz zewnętrzny kącik oka nałożymy cień cappuccino. Nakładam go na bok pędzelka i ruchem stemplującym klepuję przy linii rzęs, a resztka, która zostanie mi na pędzlu, wklepuję do góry, wyciągając kącik.
Pełna profeska.
Teraz w zewnętrznym kąciku nałożymy ciemniejszy cień. Wymieszam cień Espresso i Doppio. Nałożę go na taki płaski pędzelek i ciemniejszy cień nakładamy przy linii rzęs. Zasada jest taka, że jak nakładamy ciemniejszy cień, to nakładamy go bliżej linii rzęs. Teraz wracam do wcześniejszego cienia cappuccino, nakładam go na pędzelek do blendowania i połączę sobie te dwa cienie, które nałożyłam, żeby zatrzeć granice. Teraz na pozostałą część powieki takim płaskim pędzelkiem nałożę cień Latte, to jest taki ładny beż. Ten cień nałożę od kącika wewnętrznego, tutaj do środka powieki. Leciutko tym końcem rozblenduję. Teraz czystym pędzelkiem porozcieram sobie granice, żeby wszystko mi się ładnie połączyło. Te cienie są bardzo dobrze napigmentowane, więc warto używać ich na powiekę przypudrowaną. Wtedy możemy być pewni, że nie zrobią nam się żadne plamy. Spojrzenie musi być wyraźne i oczy muszą zwracać uwagę, więc teraz na beżowy cień nałożę mokrym pędzelkiem rozświetlacz z The Balm. Pędzelek z nałożonym rozświetlaczem spryskuję fikserem.
Teraz wracamy do pędzelka z ciemniejszym cieniem i poprawiamy. I tym czubeczkiem przeciągamy w załamanie. Na powiekę delikatnie przy samej linii rzęs i lekko wyciągając w zewnętrznym kąciku nałożymy eyeliner z Maybelline w kolorze czarnym. Eyeliner nakładam pędzelkiem przy samej linii rzęs, ruchem stemplującym. Delikatnie odrywam, żeby nie było prześwitów. Możemy sobie teraz wyciągnąć tutaj i zrobić jaskółkę. Ja to robię przy użyciu cienia, bo zawsze jak coś nie wyjdzie, można to zmyć. Na zamkniętym oku prowadzę taką kreseczkę, otwórz oko. I teraz patrzymy, ona ma wychodzić tu, gdzie kończy się dolna powieka. I teraz jak mamy zrobiony z cienia taki szablon, możemy poprowadzić już eyeliner w żelu. Teraz przykleimy sztuczne rzęsy firmy Klawier, które nadadzą spojrzeniu wyrazistości i powiększą nam oko. Teraz, kiedy mamy już doczepione sztuczne rzęsy, użyję tuszu, żeby połączyć je z rzęsami modelki. W tym celu użyję tuszu z L'Oreal Volume Million Lashes, który jest wydłużający i pogrubiający. Wytuszowanie naszych naturalnych rzęs ze sztucznymi pogłębi efekt i nada spojrzeniu głębi. Teraz przejdziemy do makijażu twarzy. Nałożymy podkład za pomocą gąbeczki. Na twarz nakładam podkład Estée Lauder Double Wear Water Fresh. To nam da taki promienny i świeży wygląd. Pod oczy i w miejsca, które chcę, żeby były rozświetlone i jaśniejsze na twarzy, nakładam korektor z firmy Yves Saint Laurent Touch Eclat High Cover. Touch Eclat High Cover. Korektor nakładam pod same oczy, nie robię tego w trójkąt, ponieważ modelka ma pociągłą twarz, więc nie potrzeba jej dodatkowo wydłużać. Teraz całą twarz utrwalimy za pomocą pudru z firmy Art Deco. Puder nakładam puchatym pędzlem, leciutko tylko wklepując, bo chcemy, nasza skóra była jednak troszkę rozświetlona. Teraz wykonturuję twarz za pomocą bronzera. Twarz będę konturować od środka ucha do skrzydełek nosa. Teraz na policzki nałożę róż. Nałożę go pionowo na najbardziej wystającą część. Róż można nakładać na uśmiechu, ale to też trzeba uważać, bo potem może się okazać, że róż mamy pod samym nosem, jak modelka przestaje się uśmiechać, więc najlepiej nakładać go na najbardziej wystającą część, tak jak normalnie występuje rumieniec. Zaznaczę linię wodną czarną kredką z Makeup Revolution.
Dużo osób boi się, że taka czarna kreska na linii wodnej pomniejszy im oko i tak, to jest prawda. Nie, dobra, inaczej. <laughs> Czarna kreska na linii wodnej pomniejsza oko, dlatego też rozetrzemy ją na dolną powiekę cieniem z Semilaka. On jest w takim odcieniu szaro-brązowym i to pogłębi nam dodatkowo efekt i spojrzenie. I ten cień aplikuję puchatym pędzelkiem, od razu rozcierając tą kreskę na linii wodnej. I tak roztarta kreska ładnie powiększa oko. Tutaj możemy zauważyć różnicę. Na drugim oku nieroztarta kreska powoduje, że oko wydaje się mniejsze. Teraz nałożymy rozświetlacz na kość jarzmową, nad brwią. Troszkę też tutaj w tym załamaniu to nam uwypukli na nos. I teraz całość przyklepię gąbeczką, tą od podkładu, żeby to wszystko się ładnie nam scaliło i wtopiło w skórę. Usta obrysuję czerwoną konturówką z firmy Makeup Revolution, a potem zaaplikuję pomadkę z Yves Saint Laurent w kolorze czerwonym. Na koniec, aby utrwalić nasz makijaż, to spowoduje, że makijaż utrzyma się nam całą noc w nienaruszonym stanie. Tak prezentuje się skończony makijaż w stylu gwiazd Hollywood. W tym makijażu stawiamy na mocno zaakcentowane oczy, długie, zalotne rzęsy i czerwone usta.